Cześć kochani, na pewno wielu z Was spodziewało się dzisiejszego odcinka i doskonale wie, o czym dzisiaj powiem, ale dla porządku macie to oczywiście w tytule. No i też ja tutaj zaraz powiem, o czym będę mówić. Będę mówić o nowym kandydacie na prezydenta. Oczywiście jeszcze nie jest on zarejestrowany, bo wybory jeszcze nie zostały ogłoszone, ale dla porządku powiem, że jest to Adrian Zandberg, przedstawiciel partii Razem. Wybory będą osiemnastego maja, więc czeka nas długa, męcząca, wyczerpująca kampania wyborcza. Jak o niej myślę, to robi mi się już słabo, ale pod względem analizy na pewno dużo ciekawych rzeczy się zdarzy. Na wstępie też przypominam o łapkowaniu, łapkowaniu, o komentarzach, subskrypcjach. To wszystko mi pomaga, żeby ten materiał i inne nakręcić i, znaczy może nie nakręcić, ale podkręcić ich widoczność. Także zacznijmy od tego, że dzisiaj został ogłoszony ten kandydat. Już wcześniej było trochę w mediach mowa o tym, ale było to jakby jeszcze nie przyklepane, niepewne. Dzisiaj było takie na YouTubie taka transmisja około godziny pierwszej. No i zostało już dosyć szybko ogłoszone, że to Adrian Zandberg będzie kandydował. No i ja postaram się tutaj Wam w takiej formule plusów i minusów o tej kandydaturze powiedzieć. Jeszcze w, ogólnie taka moja uwaga do wyborów prezydenckich. W mojej opinii przy tak małych możliwościach prezydenta w Polsce nie mamy takiego ustroju typowo prezydenckiego, o co bardzo walczył Lech Wałęsa wtedy, kiedy oczywiście on był prezydentem, więc wydaje mi się, że prezydent mógł być spokojnie wybierany przez, e, przez parlament, ale mamy sytuację, jaką mamy, więc mamy różnych ciekawych i mniej kandydatów. Zacznijmy od plusów. Potem przejdę do minusów. I generalnie postaram się tak to wyważyć mniej więcej. Nie będę Wam mówić, co ja o tym myślę, bo uważam, że jest to dobry krok, ale może być, y, mieć konsekwencje różne. Zacznijmy od plusów. Wydaje mi się, że jest to fajny moment, żeby zaznaczyć odrębność Razem od y, S L D, czyli Nowej Lewicy obecnej. Jest to też dobre pod takim względem, że Adrian Zandberg będzie mógł udowodnić, że partia Razem coś w Polsce znaczy. Z taką uwagą, o ile znaczy. Tak, zobaczymy, jak to poparcie będzie wyglądało. Oczywiście nie jest to poparcie jeden do jeden partii. Pamiętajmy o tym, że te wybory troszeczkę inaczej nam się prezentują, inaczej się to kalkuluje, więc nie możemy uznać, że jak Adrian Zandberg dostanie cztery procent, że partia Razem ma cztery procent, tak? To nie jest tak. To nie te wybory, w których możemy sobie jasno powiedzieć, jaka partia ma jaki elektorat. Kolejnym plusem jest moim zdaniem możliwość zaznaczenia innych tematów niż wszyscy. Adrian na pewno będzie mówił o mieszkalnictwie, o dobrych usługach publicznych, o ochronie zdrowia, więc generalnie wydaje mi się, że Pod tym względem będzie to plus. Będzie to też okazja do mobilizacji wyborców Razem, żeby zebrali się i naprawdę e, pokazali, że są w Polsce, jakby, że w ogóle są, tak? E, więc Adrian też dobrze prezentuje się podczas debat. Na pewno jakieś debaty nam mm, telewizja, czy tam radio lub internet zaprezentują, więc tutaj moim zdaniem Adrian może wypaść na plus. Co do minusów. Dwóch lewicowych kandydatów przy niewielkim poparciu lewicy w Polsce może doprowadzić do tego, że te głosy, znaczy doprowadzi do tego, że one się podzielą, tak? Wiadomo, że szkoda, że Magdy Biejat już nie ma w Razem. Będzie to trochę takie starcie, bym powiedziała, trochę bratobójcze, ale już nie, takie trochę pokazanie, kto jeszcze w tej polityce się liczy. Kolejnym minusem jest to, że wydaje mi się, że Adrian troszkę został, oczywiście to jest mój domysł, wydaje mi się, że on nie jest takim liderem, który będzie dobrze w tym wyścigu prezydenckim się czuł. Zobaczymy, być może nie mam racji. I kolejny taki mniejszy minus. Kurczę, no tutaj wydaje mi się, że mamy do czynienia z sytuacją, kiedy są bardzo podobne poglądy dwóch kandydatów, Magdy i Adriana. Byli oni zresztą razem współprzewodniczącymi partii, więc wydaje mi się, że tutaj te podobne poglądy nie będą działały na plus. Będą działały raczej na minus, zwłaszcza że jest jeszcze jeden minus, po prostu słaba kondycja finansowa partii Razem. Partia Razem nie ma miliardów, nie ma wielkich sponsorów, którzy mogą na kampanię dużo pieniędzy przeznaczyć. Więc generalnie uważam to za bardzo odważny ruch. To jego muszę pogratulować Adrianowi i Razem, że jest to odważny ruch. Zobaczymy, jak to się przełoży na ostateczne poparcie. Ja obstawiam cztery do pięciu procent. W takim pięć procent w takim scenariuszu pozytywnym. Zobaczymy, jak się rozwinie kampania. Zobaczymy, czy może jeszcze jacyś kandydaci dołączą. Myślę, że z tej strony lewicowej to już jest i tak za dużo. Także zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądać. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, o tym ruchu. I jeśli macie jakieś tematy, które chcielibyście, żebym ja omówiła, zapraszam na dół. Na pewno ja mam już jakieś pomysły na najbliższe filmy, ale być może z tych waszych korzystam przy następnej okazji. Także dzisiaj krótko, wydaje mi się dosyć treściwie, dosyć klarownie to przedstawiłam. Jeśli macie jakieś uwagi, oczywiście sekcja komentarzy jest zawsze dla Was. Ja jej nie moderuję, nie usuwam komentarzy, które mi się nie podobają, więc tak to u mnie wygląda. No i co? Miłego wieczoru lub dnia, zależy kiedy to oglądacie. Ciao!